Trying to love.
Cześć i czołem, tutaj xComandosikPL. Witam i zapraszam was na krótki filmik, w którym chciałem ogłosić malusieńki, taki naprawdę malutki konkurs. Do wygrania będzie 5 milionów w gotówce, 5 milionów złota na świecie Classic. Na innych światach wam po prostu takiej nagrody nie mogę zagwarantować, ponieważ na innych światach nie gram, a na Zemenie takiej kwoty niestety nie posiadam. Na Klasiku będzie do wygrania 5 milionów. Najważniejsze jest to, żebyście mieli postać, którą możecie odebrać taką właśnie sumkę kasy, żeby to nie był jakiś pierwszy poziom, bo się to po prostu zmarnuje. Więc postać, która będzie miała limit przynajmniej, nie wiem, 10 milionów, no dziś 10 milionów, żeby miała limit. A więc ten konkurs będzie prościutki, jak nie wiem, jak granie w Margo. <laughs> Nie, no, będzie prosty. Jedynie wystarczy napisać coś takiego. Wszystkiego najlepszego dla Komandosika. I tutaj jest taki znaczek, taki jakby ukośnik. I tutaj swój nick z klasika, na przykład, nie wiem, dajmy Franek. Na przykład Franek i to jest twój nick z klasika. No i ja na przykład coś takiego mi piszesz, lecz życzenia chciałbym, żeby były na przykład jakieś urozmaicone, bo wiadomo, że życzenia wszystkiego najlepszego dla Komandosika, no to ma małą szansę na wygranie, bo jakieś urozmaicone życzenia, dajmy na to, nie wiem, wszystkiego najlepszego dla Komandosika, dużo sukcesów, nie wiem, jeszcze coś powymyślać trzeba. No coś po prostu wiadomo, że najfajniejsze życzenia mają największą szansę na wygraną, więc co, rozstrzygnięcie konkursu będzie jutro, około godzin wieczornych, o tak to nazwę. W godzinach wieczornych oczywiście dam wam odpowiedź na skrzynce lub nawet nagram filmik króciutki i wyłonię zwycięzcę oraz przeczytam publicznie jego życzenia dla mnie. No to co, dziękuję za obejrzenie tego krótkiego konkursiku, no i zapraszam do wzięcia udziału, bo naprawdę jest warto, zajmie wam to mniej niż 5 minut, nawet minutkę wam to zajmie. Najlepsze życzenia wygrywają, no i najlepszy, raczej zwycięzca będzie na pewno zadowolony z 5M, bo będzie miał kasę na, dajmy na to, na dwa unikaty z Patryka lub jakiś sobie hero na swój poziom. 5M zawsze do skarbca wpłynie, a pieniądze piechotą nie chodzą, a na mniejszym levelu naprawdę trzeba się ciężko narobić na te 5 milionów. Wiem to, też to przechodziłem.
Teraz expię na sekcie, to tę kasę mam trochę i mogę się z wami podzielić, jeśli jedynie napiszecie krótkie życzenia. Nie robię po prostu drugiego pierwszego miejsca, bo jedno miejsce to są jedne najlepsze życzenia, więc przemyślcie, co będziecie pisać. Nie ma co pisać głupot, bo nie wiem, brzydkie życzenia typu zgiń kurwą, szmato, coś takiego będą oczywiście usuwane, bo nie dopuszczam w ogóle takiego spamu. No to co, dziękuję, no i pozdrawiam was serdecznie. Cześć, trzymajcie się.